Aktorzy, piosenkarki, modelki, celebryci. Dziś będzie właśnie o nich, będzie o gwiazdach, ale z takiej smutniejszej, bardziej mrocznej perspektywy. Będzie o ich chorobach. Zapraszam. Kayah to prawdziwa ikona polskiej sceny muzycznej, autorka takich hitów jak Supermenka, Ramię w ramię, Prawy do lewego czy Śpij kochanie śpij i jeszcze wiele, wiele więcej. Ta dziś pięćdziesięciosiedmioletnia artystka ma na koncie wiele sukcesów, ale i mnóstwo smutków i dramatycznych wydarzeń. Wśród nich z pewnością są problemy zdrowotne i to naprawdę poważne. Około dwadzieścia lat temu u Katarzyny podejrzewano białaczkę. To z pewnością diagnoza, która niejednego przybiłaby i sprawiłaby, że nie miałby ochoty na nic, nawet na walkę o własne życie. Kayah się jednak nie poddała i oprócz w tradycyjnej medycynie szukała też pomocy w bardziej niekonwencjonalnych metodach. I choć takie metody budzą bardzo wiele kontrowersji, to nie ma się co oszukiwać i wiele osób dalej z nich korzysta, zwłaszcza gdy problemy ze zdrowiem robią się poważne. Kayah, jak wyznała, zdecydowała się na wizytę u szeptuchy, jak i szamana. I choć nie mówi wprost, że na pewno te techniki jej pomogły, to wyznaje, że po kilku miesiącach jej wyniki się poprawiły. Jednak to niestety nie wszystko, bowiem Kayah choruje też na skomplikowaną chorobę nieuleczalną, zwaną jako Hashimoto, przez którą artystka doświadczyła i dalej doświadcza naprawdę trudnych przeżyć, jak opuchnięcia ciała, depresja czy zaburzenia snu. W wyniku choroby zmianie uległy jej rysy twarzy, co sprawiło, że niektórzy ludzie zaczęli pisać jej wprost, że powinna skończyć z operacjami plastycznymi. Wygląda na to, że ludzie dalej nie rozumieją, czym jest ta choroba i jak wpływa na ciało. Warto dodać, że na Hashimoto chorują też inne, znane polskie gwiazdy, jak Joanna Krupa, Julia Wieniawa
I naprawdę wiele innych gwiazd i nie tylko.
Patrycja Kazadi to piosenkarka, aktorka i prezenterka, znana między innymi z roli prowadzącej w programie You Can Dance czy singla nagranego z wokalistą Mattem Pokorą. Kazadi wydała też sporo innych utworów muzycznych, między innymi bardzo popularną balladę Przerywam sen, czy najnowszy utwór Pod nogami, który był zapowiedzią jej kolejnej płyty, wydanej w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Nie każdy jednak wie, że piosenkarka od pewnego czasu zmaga się z bardzo poważną chorobą.
W wywiadzie w Rogalska Show Kazadi ujawniła, że choruje na endometriozę, która to jest chorobą wywołaną przez stres, genetykę i żywność poprzez hormony. To choroba nazywana koszmarem kobiet, na którą choruje milion kobiet w Polsce. Mowa tylko o przypadkach zdiagnozowanych. Ta choroba może wywoływać bezpłodność czy depresję. Kazadi ujawniła, że cztery lata szukała lekarza, który wreszcie ją zdiagnozuje. Piosenkarka ujawniła, że płakała, będąc u swojego lekarza, a to dlatego, że była szczęśliwa, że wreszcie wie, co jej dolega. Niestety ta choroba ma bardzo duży wpływ na życie piosenkarki, sprawiając, że aktualnie lekarze dają jej tylko jeden procent szansy na to, że zajdzie w ciążę. Magda Gessler, choć ma siedemdziesiąt lat, znana jest też z wielkiej energii, której pozazdrościć by mógł jej nie jeden dwudziestolatek, a jednak także i ona ma w swoim życiu trochę kłopotów, także tych zdrowotnych. Fani od jakiegoś czasu byli zaniepokojeni wyglądem Magdy Gessler. Niektórzy nawet pozwalali sobie na dość przykre komentarze, pytając, czy przypadkiem osa nie ugryzła jej w usta. I Gessler chyba miała dosyć tych komentarzy i postanowiła odnieść się do nich na swoim Instagramie, nie kryjąc emocji. Kolejny raz muszę się odnieść, koniec z fałszem i atakami na mnie. Coś banalnego, co nie powinno być w ogóle tematem dyskusji, jest. Hejterzy teraz uśmiechają się od ucha do ucha. Moje usta, a dla was dzióbek, krzywe, za blade, za czerwone, za duże, niesymetryczne, zrobione, za małe, ciągle niezaakceptowane. Czytam wasze komentarze pod ostatnim zdjęciem. Nie wierzę, apeluję. Kto chce hejtować, do widzenia. Usta są moje. Przeszłam paraliż nerwu. Wasze okrucieństwo boli, ale skoro te usta tak was ciekawią, intrygują, nakręcają, to będzie ich jeszcze więcej. Dla oswojenia i nauki tolerancji. Jestem cierpliwa, poczekam na tych, którzy zostali w średniowieczu. Dla gazety Fakt także Magda Gessler opowiedziała o swoim poważnym problemie. Mam paraliż nerwu trójdzielnego. Gdy się uśmiecham, to po prostu część twarzy jest nieregularna i nierówna. Na zdjęciach wygląda to tak, jakbym coś robiła z twarzą. Ludzie myślą, że przyczyną jest jakieś sztuczne wypełnienie, a to po prostu skaza, z którą żyję. Antoni Królikowski to aktor, który kojarzy nam się z poczuciem humoru i energią. Jednak ten artysta zmaga się z chorobą, której tak bardzo obawia się wielu z nas. Ciężko nawet wyobrazić sobie, jak ogromny krzyż musi nosić na sobie ten aktor, znany z tak bardzo pozytywnego nastawienia do życia i uśmiechu. Podczas swojego programu przez Atlantyk aktor wyznał, że na Mikołaja szóstego grudnia otrzymał prezent.
Niestety był to prezent, którego raczej nikt nie chciałby otrzymać. Chodziło o diagnozę, o stwardnienie rozsiane. Aktor wyznał też, że w związku z chorobą ma w głowie ogniska zapalne, które wygasza przez odpowiednie leczenie. Mandaryna to lubiana piosenkarka i tancerka, której piosenki wielu z nas kojarzą się z wakacjami i beztroskimi chwilami. Jej hity Every Night czy Here I Go Again po dziś dzień są niezwykle popularne. Warto też wspomnieć, że piosenkarka wciąż wydaje utwory, a do jednego z ostatnich pod tytułem Pomiędzy napisała nawet bardzo emocjonalny tekst.
A jej najnowszy taneczny utwór pod tytułem Lecę naprawdę potrafi wpaść w ucho.
Mandaryna jest dla ludzi ikoną tańca i radości, ale jest bardzo znana z poważnych problemów ze zdrowiem. W wywiadzie z portalem Moja Cukrzyca piosenkarka opowiedziała o początkach swojej choroby. Wykryto u mnie cukrzycę w ostatnim trymestrze drugiej ciąży, ale można było to wszystko kontrolować i nie brałam insuliny. Byłam leczona dietą i całkiem dobrze mi to poszło. Natomiast po trzech miesiącach od urodzenia Fabienne poczułam się gorzej. Piosenkarka wyznała też, że długo bagatelizowała trudne objawy, tłumacząc to sobie przepracowaniem. Jednak kiedy zaczęła widzieć dużo gorzej, wtedy postanowiła sięgnąć po pomoc medyczną. Gwiazda znana z uwielbianego przez Polaków serialu Pierwsza Miłość, Aneta Zając, ujawniła prawdę o swoich kłopotach. Okazuje się, że aktorka choruje na chorobę Hashimoto, chorobę uznawaną za nieuleczalną, przez działanie której nasz organizm traktuje naszą własną tarczycę jako wroga. Ta choroba niesie wiele konsekwencji, ale przede wszystkim zwiększa prawdopodobieństwo zachorowania na nowotwór. Jednym z jej objawów jest też przyrost masy ciała. I by unormować działanie tarczycy, aktorka musiała brać hormony, co też przyczynia się do wzrostu masy ciała. W stronę aktorki zaczęły być kierowane bardzo negatywne komentarze na temat jej problemów z wagą. W wywiadzie z Hello Zdrowie aktorka Aneta Zając dzieli się swoimi przemyśleniami na temat wagi i trudnej sytuacji wielu aktorek oraz porusza sprawę negatywnych komentarzy. Tak, presja dotyczy głównie kobiet. Mężczyźni nie są aż tak osaczeni. W mojej ocenie od nich wymaga się zdecydowanie mniej. Rzadziej wytyka się im masę ciała czy wiek. Na wiele spraw nie mamy wpływu. Myślę, że finalnie najważniejsze jest właśnie, co same o sobie myślimy. Jeśli jesteśmy pogodzone ze sobą, komentarze, nawet te agresywne, nie będą w nas tak uderzać.
Doda to bez wątpienia jedna z najbardziej znanych piosenkarek w Polsce. Artystka ma na koncie takie przeboje jak Nie daj się, Fake Love czy hit ze Smolastym Nim zajdzie słońce. Piosenkarka słynie też z silnego charakteru i bardzo ciętych ripost. A jednak, choć Dorotę Rabczewską głównie kojarzy się przez pryzmat jej siły, to jednak kobieta od lat zmaga się z poważnymi problemami zdrowotnymi. Najpierw bardzo głośno było o jej poważnych problemach z kręgosłupem. W dwa tysiące szóstym roku Super Express poinformował, że u Dody wykryto przepuklinę krążka międzykręgowego. Gwiazda musiała więc przejść poważną operację, bo inaczej wszystko mogłoby zakończyć się porażeniem kończyn. I pomyśleć, że wszystko to zaczęło się od momentu, gdy wokalistka pomagała wnieść swojemu sąsiadowi wózek po schodach i wtedy poczuła dziwny ból i w pewnej chwili osunęła się po schodach. Zabieg, który przeszła piosenkarka, trwał aż trzy godziny. Doda napisała wtedy ze szpitala te oto przejmujące słowa. Dziś około godziny piętnastej odbędzie się najważniejszy sprawdzian w moim życiu. Okaże się wówczas, czy Bóg zechciał, bym stanęła na nogi. Ja całym sercem i mocno w duchu wierzę, że jeszcze nie raz zaśpiewam dla was ze sceny, wykonując jednocześnie jakieś skromne salto. Proszę moich fanów, by zjednoczyli się dziś w jedną pozytywną myśl. Myślcie o mnie intensywnie i dobrze. I choć nie ma was tu ciałem, to odnajdę was w sercu duchem. Do dzieła. Dziękuję. Niestety, to nie był koniec niezwykle poważnych kłopotów ze zdrowiem u piosenkarki. Otóż w dwa tysiące trzynastym roku, grając koncert, kobieta spadła ze sceny. Piosenkarka wyznała: od kilku lat mam poważne schorzenie kręgosłupa w odcinku lędźwiowym. Jestem po dwóch poważnych operacjach, a teraz mam do kompletu odcinek szyjny bardzo uszkodzony w wyniku niefartownego skoku, który miał miejsce na ostatnim koncercie. Doda w wywiadzie z Agatą Młynarską wyznała wręcz: jestem przyzwyczajona do bólu, obcuję z nim, do wszystkiego można się przyzwyczaić. Jak sama przyznała piosenkarka, przeżywała chwilę prawdziwego przytłoczenia i niepewności. Byłam zaskoczona, że mam niedowład nogi i że zaraz zacznę sikać pod siebie. Kompletnie mnie to postawiło pod ścianą. Piosenkarka ujawniła też, że niestety ludzie nie rozumieją, że ona nie może wyjść na scenę, bo jest inwalidką. Mówiła, że ona czasem nie może stanąć na własnych nogach. Po latach, podczas rozmowy w Radio Z z Michałem Figurskim, Doda ujawniła zwyrodnienie stawów międzykręgowych, dwie przepukliny, w tym jedna taka, że dysk wypadł zupełnie, nerw cały czarny. Przestała mi funkcjonować noga.
Doda przytoczyła też naprawdę zatrważającą sytuację, która miała miejsce na chwilę przed koncertem, kiedy nawet organizatorzy nie rozumieli, jak wielkie katusze przeżywa kobieta. Krzywo stanęłam, źle zrotowałam miednicę, nie byłam w stanie pójść do ubikacji, a co dopiero wyjść na scenę. Leżałam i umierałam z bólu. Godzina do koncertu. Przychodzą organizator, mój menadżer, burmistrz i ktoś tam jeszcze. Stanęło nade mną czterech facetów i organizator mówi, ale o co jej chodzi? Przecież dobrze wygląda. A burmistrz niech się umaluje i wyjdzie na scenę. Ludzie czekają. W newralgicznych momentach robiono mi tak zwaną blokadę. Wbijano igłę w kręgosłup i podawano steryd. A jednak choć Doda wydaje się twarda i silna, to jednak jej ciało przeszło też inne, bardzo poważne problemy. Nie tylko te związane z kręgosłupem, ale i tarczycą. W rozmowie z Twoim Imperium Doda ujawniła, że wykryto u niej chorobę Hashimoto. Według naukowców to zaburzenie często jest bagatelizowane, a niszczy ono nie tylko ciało, ale i psychikę. To zaburzenie sprawia, że nasze własne komórki odpornościowe zaczynają postrzegać naszą tarczycę jako coś negatywnego, co należy zaatakować. Hashimoto objawia się przyrostem masy ciała, zaburzeniami oddychania, ogromnym zmęczeniem i przewlekłymi bólami mięśni. Dodatkowo zwiększa ono ryzyko wystąpienia nowotworu. Hashimoto, co więcej, jest uznawane za chorobę nieuleczalną. Aby jakoś walczyć z objawami, Doda musiała zrezygnować z naprawdę masy różnych produktów żywnościowych. Siedem lat temu zostałam zdiagnozowana na Hashimoto, więc całkowicie zmieniłam swoją dietę. Bez glutenu, bez laktozy, bez przetworzonych rzeczy i mięsa, co pewnie ma też duży wpływ na mój wygląd.
Beata Kozidrak to jedna z najbardziej znanych piosenkarek w Polsce. Jej solowych przebojów, jak i tych z zespołem Bajm, aż nie sposób wyliczyć. Ale choć ta artystka jest niesamowita i obdarzona wielkim talentem, to niestety w zeszłym roku musiała zrezygnować ze swojej kariery, kiedy w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku dowiedziała się, że choruje na chorobę nowotworową. Pod koniec roku artystka na swoim medium społecznościowym opublikowała naprawdę mroczny wpis, w którym opisano, iż w związku z nagłą chorobą Beaty Kozidrak zostają odwołane koncerty do końca marca. Wtedy wielu fanów bardzo martwiło się o swoją idolkę. Artystka jednak i bez koncertu zwracała się do swoich fanów na swoich mediach społecznościowych, gdzie wyznała, że choroba zaskoczyła ją nagle i dziękowała swoim fanom za wsparcie. Powiedziała też, że będzie walczyć dzięki uporowi swoich fanów. Jednak dwudziestego czwartego sierpnia Beata opublikowała emocjonalny wpis, gdy powróciła na scenę, pisząc: Tak bardzo tęskniłam za tą chwilą, za wami.
Na scenie także nawiązała do swojej nieobecności, zwracając się do fanów słowami: Kocham was, bardzo się cieszę, dziękuję pięknie, dziękuję za zaproszenie, jesteście przekochani, od dziewięciu miesięcy po raz pierwszy na scenie. Teraz artystka czuje się już dużo lepiej, jednak dalej pozostaje pod opieką lekarzy i na koncerty zabiera ze sobą leki oraz aparat do mierzenia ciśnienia. Smutna prawda o serialu Alf wyszła po latach. Fani nie mogą w to uwierzyć. Link do filmiku na ten temat w opisie.